No ja akurat teraz mam prawie że atak serca, ale bo znalazłem.
Dzień dobry, mili Państwo. Zaczynam odcinek z smutną informacją, bo wszystko wskazuje na to, że zgubiłem kamerę. Pożyczyłem fundacyjne GoPro osiem. Jest problem, bo kamera była bardzo dobra. D J I Action cztery i nie ma. Szybkie zakupy zrobione, proszę bardzo. Dzisiaj też ma być bardziej grillowo, więc kozelek, mój ulubiony, czarny. Dobra, możemy spływać dalej w drogę. dwadzieścia minut do punktu, do którego planuję dzisiaj dotrzeć. No już coraz bliżej, coraz bliżej, kierunek chałupy, okolice, nawet troszeczkę dalej za chałupy. I klimat Półwyspu Helskiego jest dla mnie niezastąpiony i naprawdę jest tutaj wyjątkowo. Jeżeli ktoś w ogóle nie był w życiu, to naprawdę polecam. I to w tym sezonie wysokim, gdzie jest ciężko, żeby tutaj gdziekolwiek zaparkować, ale taka drobna rada. Warto przyjechać, ale w nocy. W nocy znajdziecie i miejsca parkingowe, i takie z Afriko, i takie płatne, które kosztują grosze, więc uważam, że z czwartku na piątek na przykład bardzo fajnie jest przyjeżdżać na Półwysep Helski, bo można sobie znaleźć stałą miejscówkę i chyba taka fajna miejscówka jest przed miejscowością na K. Już pamiętam, Kuźnica, choć nie jestem przekonany. No dobrze, albo mi się zdaje, albo jestem na miejscu. Tak jest. Ale telepie, ale telepie, o jest, o jest, o jest, ale telepie. Dyliżans z prawej, dyliżans z lewej i my. No i proszę, takie zestawienie. Odyniec senior. E, no a z tyłu, z tyłu,
Witam wszystkich. Gamoń.
<laughs> za koronką. Dzień dobry.
To jest więźniarka, także z tyłu mamy więźnia.
Kościółek. I to taki nie byle jaki. Może coś przeżył, bo te cegiełki na dole podreperowane. Swoją drogą widziałem ciekawy pomnik po drodze. Pomnik nie zdążyłem dostrzec, z którym roku postawiony, natomiast postawiony mm, ku pamięci wydarzeniu, które miało tutaj miejsce. Chodziło o wielki sztorm. I warto by było zgłębić tą historię, ponieważ akcja związana z wielkim sztormem mogła sprawić, że doszło do jakiegoś szerszego kataklizmu na Półwyspie Helskim. A jest to wysoce prawdopodobne.
Był siup, a tu będzie podwijał kitę.
O, temperaturka.
Godzinę, półtorej godzinki.
Ale tak smażyło dzisiaj tam, na parkingu jest. W tym miejscu na początku było trzydzieści jeden stopni.
No, masakra, masakra.
Do Jantaru może.
I oficjalnie pierwsze uruchomienie e, plażowe detektora Xterra Pro z Centrum Detektorysty. Także zobaczymy, co się dzisiaj uda wytargać. Na razie programy. Trzeba popatrzeć za programami, jak to wszystko tutaj nam będzie hulać. No i dobra, i po tutaj wstępnym ustawieniu dzięki, yy, dzięki Odynowi już mogę sobie zacząć pierwsze weryfikacje przeprowadzać.
Ładnie i ładnie niskim tonem ci tu sygnalizuje dziesiątka.
Nie wiem, czy on mi się tutaj nie wzbudza czasem, ale zobaczymy, sprawdzimy pointerkiem, czy pointerek coś tutaj w ogóle złapie. Był bardzo niespokojny, ale podszedłem do Odyna i po pierwsze odstroił się ode mnie, bo szliśmy dosyć, dosyć niedużym dystansie, a poza tym zbyt wysoką czułość miałem, jak mówi, a byłem bardzo blisko wody. No i dobra, tutaj wiadomo, że coś jest, ale <laughs> ja nie wiem, co to będzie. <laughs> sześćdziesiąt i książęce. Dobra, trzeba się uczyć sygnałów. Zobaczmy tutaj, bo to jest coś, jakiś płyski, płytki, że słyszę przesterowanie. Co to jest? Jakiś gwóźdź. Dobra, mamy gwoździa, czyli może być tego więcej. Co tam? Ty już obłowiony pewnie, dwa złota, trzy srebra i do domu.
Nie, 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 to jest...
<laughs>
Posłuchaj, jak nie wiem jest. Yy, Leszek ma dziesięć groszy, ja mam śledzia.
Tu jakiś... Ja mam gwoździa.
No.
Każdy coś ma.
No to jest to, że jak wiesz, spędzisz z tym detektorem z pięćdziesiąt ze sto godzin, to będziesz wiedział, które sygnały olewać, a których nie.
Zgadza się, no.
No.
Kolejne, kolejne moje odkrycie, wsówka do włosów. No, drogie panie, trochę gubicie takich pierdół. Tym razem sygnał odrobinę inny niż wcześniej. To kip? Kip ma jakieś aluminium w sobie. Ja pierniczę. Co za czasy, patrzcie. Szok. A, korozja. Widać jakaś pineska czy, czy coś innego. <laughs> Jest i moje pierwsze kasiaste trafienie. Grosik, tak? Dokładnie, jeden grosz. Dawno nie miałem tej monety w ręku. Który rok? Osiemnasty. Dosyć głęboko było. Nadal niepotrzebnie tak głębokie sygnały kopię. Ależ to by bolało na czymś takim stanąć. Mm, nie da ps. Tomahawk leci. Patrzcie.
No, dosyć taki wyraźny sygnał. Nie za głęboko. Kurczę, jakbym tak chociaż zeta znalazł. Było, chociaż pięćdziesiąt groszy by było fajnie. Zabierzemy. Śmieciucha. Widać pięknie. Jestem królem słabej waluty. Co my tu mamy? Dwa giery, tak? No. Cóż, znalazłem bardzo ostry, stary kawał skorodowanego, mocno zjedzonego gwoździa. Wszedłby jak w masełko w nogę. Dobra, on tu siedzi. O, świeża wsówka w miarę. Była w kolorze białym, teraz jest rdzawo-białym. Każdy sygnał wam nagrywam. Być może wśród was też są tacy raczkujący zawodnicy jak ja. Patrzcie, no król po prostu groszaków i dwugroszaków. Ja to nawet mam problem, żeby odróżnić grosz od dwóch groszy. Naprawdę unikam już tych monetek. Jest to grosz. No jeżeli ten grosz na takiej głębokości, z jakiej ja już drugi raz kopię, jest dla mnie tak wyraźny, to jak wyraźne będzie pięć złotych, które po prostu będzie leżeć sobie na centymetrze. Ja jeszcze tego nie wiem, ale oby niebawem. Gdzieś jest, ale rozgarnąłem i zgubiłem. O, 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 o. Ojej, jak tańczy ty. <laughs> Ja już mam bekę z siebie. <laughs> Pan Grosik. <laughs> A, wszystko jasne. Któryś raz z kolei daje się nabierać na zwitek folii aluminiowej. Grosik.
Ja mam jeden grosz i pięć złotych.
Słuchaj, jeden grosz, jeden grosz, dwa grosze, jeden gier,
O,
dziesięć groszy i jaki metalik?
Z galotów chyba
jeden gier.
No.
cholera.
Stare.
Ale zobaczcie, parę stóp uratowanych.
Drzewko. To jest drzewko.
Ale głęboko były pewno.
No to było płytko, a grosiki były głęboko.
Ja mam tyle.
Uuu.
Żelazne monety, tylko dlatego, że
Po, powiem wam panowie, z tego piwa nie będzie. Były poszukiwania, był piękny zachód słońca na plaży, jest kawusia
Trzeba to uczcić.
i dużo hot dogów.
mojito.
I dużo hot dogów.
Pa, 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 pakunek na wieczór.
<laughs>
Do tego pudełka, żeby one temperaturę trzymały.
Mhm.
Ktoś wjechał chyba? Nie.
Tak.
Taki busik mi się podoba. Zobaczcie widzowie, to jest Mercedes Sprinter z tego co widzę. Pewnie na czterech butach.
Jest, ktoś tam jest.
Ktoś
A nie, ty tam wjedziesz chyba yy, przy końcu.
Bo oni już wyjeżdżają? No.
A, ale radość, słuchajcie.
Wiesz, co zrobiłem?
Co?
Chwyciłem torbę od drona i jakiś flash mi się pojawił. Normalnie taki prąd poczułem w rękach. Mówię, ty, ja chyba coś pamiętam. Ja pierdzielę.
Gdzieś ci wleciała, tak? Czy gdzieś ją położyłem, położyłeś ją?
Yy, w ogóle jedna kieszeń, z której nie korzystam.
Aha.
Co nie? I ona, wiesz, jest zasłonięta, jak jest dron upakowany i kontroler, to totalnie nie czuję, że tam coś jest.
No to kurde, to to nie będzie smutków, tylko radość.
Ja pierdzielę. Radość! Ale się pucha cieszy. Jest. Dzień dobry, mamy kolejny dzionek i jesteśmy na parkingu gdzieś, gdzieś chyba w okolicach Swarzewa. Pierwszy z sąsiadów się wynurzył.
Dzień dobry.
Stoliczki, potraktowaliśmy sprawę strategicznie, specjalnie zostawiliśmy pod, bo znaliśmy prognozę pogody, że będzie padać i żeby nie było farfolone, to można będzie sobie je teraz do czystego wyszorować. Ja oczywiście, mądra głowa, wywiesiłem sobie na noc ręcznik, żeby wysuszyć. No i tak oto wysuszyłem, że mogę go teraz wyrzynać z, z wilgoci. Dobra, przejdziemy się na plażę, bo panowie mówią, że mocno się zatoka cofnęła. A my wychodzimy. Zobaczcie. Czegoś takiego tutaj nie widziałem. Może nie jestem częstym bywalcem, ale naprawdę mocno wessało wodę. Bardzo mocno. dwadzieścia metrów, nawet do trzydziestu, tu nawet czterdzieści metrów, a tam, tam to już w ogóle jest masa brzegu została. Także nie wiem, co to się wydarzyło, że to się aż tak cofnęło. Może tsunami. Bardzo ładnie Trójmiasto widać po drugiej stronie. Przypuszczam, że tam jest Sea Towers. Yy, I Gdańsk jest gdzieś tam. Piękna sprawa, jak człowiek mieszka w Gdańsku i stąd spogląda na Gdańsk, w szczególności w nocy, gdy widać takie miliony mieniących się światełek. Chciałoby się tak dronem na chwilę przylecieć do domu i z powrotem. Niby blisko, a jednak daleko. Wow! Widzowie, przypominają mi się czasy, jak jeździłem po całym Półwyspie Helskim i rozstawiałem przymierzalnie. Taka forma zarobku letniego. No i teraz tak się przemieszczamy codziennie samochodzikiem i ja na tym fotelu pasażera. No naprawdę nie wiem, czy ostatni raz wtedy takim busem nie jeździłem na fotelu właśnie pasażera. Nie wiedziałem, gdzie i po co jadę, ale już wiem, gdzie i po co jadę. Trzech wędkarzy, ja obserwator, popatrzę sobie, jak łowią. Zobaczcie, jak pobijany, jaki uklep.
Grubo. Ciekawe, czym są te nawarstwienia, czy to są tak, to jest tak powyginana stal, czy to jest wynik tylu warstw farby odbitej.
Mówisz, ciernik się to nazywa.
Też się.
Ciernik. Ale łasy. Dobra, łap, ten trzeba wypuścić ją trzeba.
Nie odpuszcza, dalej je. Najgorszy towarzysz wędkarza to taki, który zabiera żyłkę pośrednio i sam łowi.
Spłoszyły się.
A tu krewetki są, ty widzisz ile tych krewetek? Tu ile tych krewetek jest, widzisz?
No jest krewetka. A jest, faktycznie, są krewetki.
Tu jest masakra jakaś wylęgarnia wszystkiego.
Break free of history. This train is racing straight ahead. No man can do like I can. I'm the queen of the land. Haters gonna hate. Won't be sorry now. Shoot me down, but I rise again.
Nawet krewetka podpłynęła, żeby zobaczyć, co to pływa.
I'm laying down the law and you be.
Zaciągło im. Kurde, trawę żem. Chodź, teraz znowu im podrążę.
Tak.
A co to się dzieje tam piętro niżej, sąsiedzi?
To zależy jak to siedzi.
Proszę bardzo, worek treningowy.
Aha, tu będziemy chyba tędy, co?
Nie łapać w połowie, bo się złamie.
I tam kłaść?
Nie, tu prosto wejdziemy, normalnie.
A to, aha, to będziemy je stawić tutaj.
Będziemy je sobie tutaj stawiać.
Na stacji.
Dobra, uchwyt jest, tylko teraz trzeba to wciągnąć. I to nie jest takie hop siup, żeby nie uszkodzić. To co, to fajrant? Czy jeszcze coś?
To jest przerwa.
O kurczę, nie brzmi to dobrze wbrew pozorom. <laughs>
Drugie, drugie auto.
Drugie dla mnie będzie.
Ile tych płyt było? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzy na cztery, na piętnaście, szesnaście, dwadzieścia chyba.
Chyba wydaje mi się, że piętnaście.
dziewiętnaście albo dwadzieścia płyt.
To chyba będzie czterdzieści jeszcze co najmniej.
To ile?
czterdzieści pięć palet jeszcze. Palet.
Jeszcze czterdzieści pięć płyt, a mamy dwadzieścia albo dziewiętnaście. Matko i córko.
Może tamte postawić?
Dobra, czekaj, bo tu jest wejście smoka teraz. Dobra, i tak samo jak tamte bierzemy. Hyc. I też na ten karton gipsy położymy, co?
Ale tamto gipsy i na to?
Nie.
A jak będą to potrzebowali wcześniej?
To od tej strony stołu.
Może tutaj wejdzie.
No to ja.
Tu, zobacz, może tu. Kurde.
No, no bo tu, no.
Tak, żeby było nam wygodniej, nie?
Tak.
A, co to się porobiło?
To, słuchajcie, nie, to nie, to nie jest do, do wyglądania. Jasne.
To ma sycić przed kolejną ciężarówką.
Ta o szesnastej.
<laughs>
Do zobaczenia.
Dziękujemy serdecznie i do zobaczyska.
Do zobaczenia. Cześć. Miło.
A my ruszamy dalej w drogę. Ja już niedługo, jeszcze troszkę pochodzimy z detektorem, ale zlot wzywa, także myślę, że kolejny odcinek już też będzie przedstawiać Wam treści zlotowe. Tak się złożyło, że pojechaliśmy, a ja wcześniej ręcznik suszyłem webastem i nie wyłączyłem webasta. Teraz jest tutaj, nie wiem, chyba ze sto stopni. Pełne słońce, do tego jeszcze ogrzewanie postojowe, przegięcie. No dobra, a więc zaczynamy. Ja sobie zabrałem rękawiczki, bo chciałem bliżej brzegu szukać, a mogę się tam spodziewać jakiegoś szkła przy takich szkółkach, tutaj takich dzikich parkingach, to różne niespodzianki mogą się znaleźć. Natomiast jak wyszedłem tutaj na zewnątrz, to zauważyłem ten cypel taki fajny i tam, o wy go nie widzicie, i tam na tym cyplu szkiełek nie powinno być, a może być dosyć fajnie podczas przegrzebywania tych sygnałów, bo to jest dosyć duży dystans, gdy woda tutaj dochodzi do brzegu, to jest spory dystans, do którego ciężko raczej byłoby dorzucić nawet butelkę z kapslem. Co ty pierdol... To jest pierwszy sygnał, kurwa.
Pierwszy sygnał, no. Pierwszy sygnał z nową sondą.
Co ty gadasz?
Co to jest za pistolet?
Jest mocno skorodowany, zobacz, ale druga strona dosyć świeżo wygląda. Co ty pierdzielisz? Co to jest? To jest normalnie dziewiątka? Tak wygląda. Co ty gadasz? Normalnie okładziny, wszystko.
Ale grubo.
Odyn, ty się możesz uspokoić z tymi tymi? Ja rozumiem bagnet, ale to?
Grubo, no. A wiesz, co to za model?
Nie wiem, no trzeba to sprawdzić. Tu mamy bardzo ładnie, wiesz, tą, tą część widoczną, więc zobacz, jak on tutaj już jest zżarty. On trochę leży.
No.
No fakt, słona woda, ale trzeba będzie zobaczyć, czy jest więcej tu sygnałów.
No, ja akurat teraz mam prawie, że atak serca, ale bo znalazłem pistolet i...
Nie, jaka jazda.
No, za, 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 zadzwonię, zadzwonię do ciebie, dobra? No, hej. No, dzięki.
Browning, Browning High Power sobie wpisz w Google dziewięć milimetrów.
dwadzieścia groszy. Jak widzieliście, zrobiło się grubo, grubo, bardzo grubo. Nikt nie spodziewał się takiego zamknięcia, powiedzmy sobie wprost, takiego zamknięcia tego odcinka. No ja jestem w szoku, że tak się Odynowi poszczęściło. W naszym kraju to się mówi, wiecie, tak w cudzysłowie, bo nigdy nie wiadomo, kiedy będzie z tego sukces, a kiedy problem. Takie prawo. Niedoskonałe. No cóż, no ale zgłoszenie pójdzie. Zobaczymy, jak będzie wyglądać kontynuacja tej sprawy. Szczęśliwy znalazca.
Dzień dobry, do zgłoszenia tego tej broni, tak?
Tak, tak, panowie wtedy
To tutaj ten na parking.
Ciężki jest, cholera wie co tam jest.
On jest, on jest...
Na drugiej chyba było widać te wcięcie.
Na drugiej, no ale
I, i, i tak, tak.
No i nie ma tych, wcięć.
No nie ma tych
Dlatego wydaje mi się, że to...
Srebrny. Jaki to?
Mhm. A co to jest za moneta?
Nie wiem, właśnie jakoś ciekawe. Głęboko fest.
Out, Outback dwa tysiące dwa. To może być coś z jachtami wspólnego.
Jakiś żeton do, do automatu do gier może być.
A tu jest, mi się wydaje, że w ogóle królowa angielska. Dobrze myślę?
No tak.
Elżunia.
A, śmietników.
<laughs> Myślałem, że coś grubego wiedzie. Cóż, pożegnałem już załogę. Wracam do domu. Przygotowania zlotowe trwają. I trzeba troszeczkę jeszcze bluz poogarniać w związku z tymi t-shirtów na jutro. Także, no niestety, tak to wygląda. Więcej zadań niż czasu i trzeba je ustawiać priorytetami. Niemniej wszystkich Was zapraszam do subskrypcji z dzwoneczkiem, do pozostawienia komentarza. A propos tego, co sądzicie o całej akcji, o procedurach. No i do kolejnego filmu. A nie zapomnijcie też o tym, żeby zajrzeć do Odyna, bo kto nie zna kanału albo nie ma świadomości, że tam się pojawił właśnie jakby źródłowy materiał, no to jak najbardziej w linku w opisie macie, w opisie filmu macie link i możecie sobie w niego kliknąć i zobaczyć materiał na drugim kanale.